Witam Bartek C.
Wielki tata tutaj ma by.
Dzisiaj z gry
Brawl Stars.
Brawl Stars. Mam tutaj taką advent.
Co? Mamy tutaj, weszliśmy, gdzie Bartek weszliśmy teraz?
Do adventu mamy Bartex Legendo.
Nie, na konto jakie? Do którego też długo nie wchodziliśmy.
Tak.
Mamy tutaj konto, którego dawno nie widzieliśmy i nam dostaliśmy jakieś pewne rzeczy po aktualizacji. Świeci się tutaj wykrzyknik sklepu chromatycznego punkty i mamy Henka,
O. Odbierz. O, nową postać. O, Henrik.
epicki czołg 21-23. Zacznij blokować nowe zadymiarze o poziomie rzadkości legenda. Do dzieła 3800 punktów, 2200, 1500 mamy Jeszcze jedną rzecz dostaliśmy chyba, coś za pucharków.
Cordelius. To możemy ulepszyć.
O, całe mnóstwo, nic. Śmiesznie było.
<laughs> Ale się skończyło.
Dobra, i co Bartek mamy? Odpalamy tutaj adwentowy, świąteczny kalendarz.
Kalendarz adwentowy.
Ikona, tak, po kolei wpatrzymy co nam wpada.
5 lat już Brawl Stars ma, założyliście.
Tak. Epic, epic, epic i mamy
I to jest słabe.
200 golda. A tu będzie małpa.
Skąd?
Jest Miko. Legendarna małpa, która rozwala zadymiarzy. Z ofertą specjalną Miko. I tak jest, bo wszyscy dostali to samo, chyba że mamy star dropy, to wtedy wyjątkowo co innego może wpaść.
To samo.
Ale po prostu nie byliśmy na tym koncie dość długo, sprawdziliśmy, co nam dał Brawl Stars.
Nim dużo tam dał.
Co nam dał, to widzicie.
25.
25 do supermocy. Blu, blu, blu. Miko wściekły, tak.
O, patrz, on robi tak.
On tak jak przegrywa chyba jest. Dobra, odpalaj szybko. Odpalaj, odpalaj, palaj, palaj. I mamy
Rzadki.
mnożnik jakiś chociaż, nie Dobra, nic nie ma.
To więcej tego niż wcześniej. Bo bardzo rzadkiego było 15.
Miko zadowolony. Miko banan. Dziewiąty, ostatni. I co tu mamy w dziewiątym, ostatnim, proszę Państwa? Widzimy Stardropa, rzadki, rzadki, <laughs> rzadki, ale rzadki, ale rzadki.
Widzicie jak skala.
O, mnożnik razy dwa, yeah. Kupilibyśmy karnecik, ale nie mamy jeszcze gemiku, więc trzeba trochę zrobić karnetu, żeby kupić karnet. Bartek ulepsza małpę. Jak mądrze skoksuje, to 890 brakuje nam, ale żarty.
3.
I tak nie masz, bo skończyły ci się.
Niszczyciel. Następny krok Miko, mouse.
Większy zasięg, czyli może dogonić innego zwierzaka.
Tak, zwierzaka?
No zwierzaka zadymiarza. Za darmo coś dostajemy? Jesteś w sklepie za darmo dla nas?
No i tam obok tych skinów. To samo co Stumble Case.
Super, super. O, 10 punktów mocy. O, zaszalejemy.
<laughs> Kupimy.
10. To co, chcesz tym Miko zagrać?
Tak.
To odpal tego Miko.
Patrzcie ile postaci.
Mhm.
Może kupimy
To nie są postacie, tylko skiny, cwaniaku.
skiny.
A ja wolę zostać gemiki, ewentualnie a potem na karnet. I tyle.
A karnet można zdobyć.
Tak.
A zmieniłem, bo mi się bardziej.
Niewygodnie ci było. Dobra, idziemy znowu do małpą.
Test najlepszego postaci.
Bartek legenda.
Pum, pum.
O, jest pies.
Pies. Kolejnego zwierzaka tak miałem.
Użyj sobie gadżeta. O, jaka zdenerwująca ta małpa, patrz.
Bo zamiast tego automatycznego to trafiłem na...
Poczekaj, życie sobie załaduj. Pa, jakiś ogarnięty. I spójrz, to jest denerwujące. A jak ci uciekł. Dobra, wyceluj w niego. Jedziesz w niego, jedziesz małpą. Chłop się zdziwił, ale się zdziwił.
Ha.
I bum.
A nie ma małpek.
Podnieś jeszcze. A, musisz oznaczyć musisz tę blokadę.
Patrzcie, skrzynki świąteczne. A nie, to było tego takie.
Blokadę musisz ten... O, i teraz możesz. O, jest wściekły Bartek. Masz.
A, patrzcie, 5000 daje.
No i 7000. I ta mapa nie jest wkurzająca? Jest wkurzająca, mówiłem wam.
Aha, wielki to nie <laughs> nienawidzi to. Patrzcie, bula, patrzcie na bula.
Użyj tego gadżeta. Gadżet, zobaczymy jaki będzie skok wysoki. O i...
Patrzcie, <laughs> 8 ktoś.
No i co? I wpadło. Małpa zrobiła robotę. O, jestem gość z okularki. Jest zrobiona robota.
Trzeba zobaczyć, dlaczego oni wygrywają tym Miko wszyscy.
O, i starr dropik.
O, lepsze niż adwentowy.
Epic wpada. Jest... O ja! Podwajacze punktu doświadczenia 500. A, włączyłeś mi już.
Jak to tak? Tak. A wiecie co to stew?
A ten po prawej to jest?
Stew.
Też?
Tak.
A skąd wiesz?
No bo to było pokazane, że to był skin do kupienia jest.
A, no dobra.
A ja teraz na moim nowym koncie będę odblokowywał Stu. On tylko 1000 zadaje, więc nie. Małpa jest wkurzająca. Powiedzcie, że małpa nie jest wkurzająca. No jest.
Mogę przegrać.
Star Power.
Pierdziele, no.
Star Power. No, super moc.
El Primo ma za dużo życia.
Power Cube tutaj jakie nie ma. Dlatego przegrywa.
No, dlatego, bo za mało obrażeń zadaje.
U góry masz jeszcze skrzynkę. Patrz teraz to. BOM!
A i teraz mam większy zasięg? Nie.
Do dołu, do dołu, do dołu, bo Star Power Cube. Zabrał.
Jesteś normalny?
Co? O, taki efekt. Oddawać głosu. Małpa. Bam. I leżysz. Ona się uleczy.
No, o. I bum. I bum. I bum.
I...
No i jak go pokonać? No, spokojnie by go pokonała. Oj.
Passa!
Zwycięska pasa, 88.
Miko jest najlepszą postacią ever, jak coś.
Leci.
Dobra, jak tutaj razem dymy. Druga ranga, więc jest git. Miko, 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 Miko.
Dobra, co ja robię? Bo się bawię. No i dobra, padł.
For me coco.
No i
Patrz, ustawili się w jednym momencie. Podał ci. Messi. Podał ci.
I gol.
Ogarnięty chłop.
Wiedział, co robić. I co, wygrałem?
Wygrał.
Może niech hiperdoładowanie.
Miko.
Gwiazdą gry jeszcze jestem, najwięcej eliminacji. I pyk.
Miko jest passa.
I pyk, i pyk, i pyk.
10 pucharów.
Jeszcze wpadło tu, jeszcze tu. Jeszcze mnożnik. Chcieli ze mną jeszcze zagrać, ale nie dało rady.
Patrzcie, ile wyleciało. Jaką postać Cordeliusz odblokowujemy?
Gold. 3800 trzeba mieć do Cordeliusza. Kupa kasy. No nic, Bartek.
No i co?
I co? Adwent otwarty. Święta pewnie już tuż, tuż, bo pewnie widzicie to w sobotę puszczę ten, puścimy ten odcinek, więc dzień przed świętami i Bożonarodzeniowymi, tak, więc życzymy.
W niedzielę. Więc grajcie, dopóki możecie.
Zdobywajcie kolejne adwentowe skrzynki, prezenty.
Bo mamy nasz klub.
Wpadajcie do klubu.
Mamy tyle osób. I będziecie mogli wbijać, bo zmienimy z 15 tysięcy na 10.
No niech ci będzie.
My macie teraz 10 tysięcy, możecie wbijać.
Zapraszamy i co?
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Ja.